Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus rzekł: to wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali o nich, że ja wam to powiedziałem. Tego jednak nie powiedziałem wam od początku, ponieważ byłem z wami. Teraz zaś idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was mnie nie pyta, dokąd idziesz. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca, już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Oto słowo Pańskie. W Ewangelii, bracia i siostry, usłyszeliśmy dzisiaj słowa Jezusa, który mówi w tej mowie pożegnalnej do apostołów: wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Wierni Bogu będą wyłączeni. Szukamy tych znaków również w naszej epoce, no i rzeczywiście one się coraz bardziej mnożą. Przypominam sobie wiadomość o księdzu Massymilianie Pusceddu, urodzony w siedemdziesiątym piątym roku, został ukarany przez biskupa Sardynii, ponieważ ten kapłan wygłosił kazanie rok temu, w maju, w którym podkreślił niezrównaną wartość rodziny tworzonej przez matkę, ojca i dzieci.
Zaakcentował w swojej homilii, że ten boski zamiar został zdewastowany przez legalizację we Włoszech małżeństw homoseksualnych. I biskup Sardynii zakazał mu publicznego nauczania. Ksiądz Pusceddu był kiedyś bokserem, ale dziś jest znanym egzorcystą, również założycielem aktywnego we Włoszech ruchu Apostołów Maryi, promującego modlitwę różańcową w rodzinach. Wyłączam was z synagogi. Co to za znak? Kto tu kogo wyłącza? Kapłan za zdrowe nauczanie został wyłączony. Inny znak. Arcybiskup Chicago, niedawno włączony do kolegium kardynalskiego, arcybiskup Cupich w dwa tysiące jedenastym roku zabronił kapłanom ze swojej diecezji uczestnictwa w akcji modlitewnego czuwania w obronie życia poczętego. czterdzieści dni dla życia jest taka akcja w Stanach Zjednoczonych. No i ten hierarcha apelował także do innych kapłanów, seminarzystów, obrońców życia, by się nie modlili przed ośrodkami aborcyjnymi, gdyż modlitwa w takich miejscach niepotrzebnie prowokuje. Dwa lata temu w wywiadzie dla stacji A B C tenże arcybiskup Cupich stwierdził, że tak księża, jak i biskupi nie powinni interesować się sprawami prywatnymi osób przystępujących do Komunii Świętej, w tym czy żyją w kolejnych niesakramentalnych związkach, czy są homoseksualistami. Nie tak dawno również, miesiąc temu, trochę więcej, w uroczystość pięćsetnej rocznicy wystąpienia Marcina Lutra w katolickiej katedrze świętych Michała i Guduli w Brukseli kilku belgijskich katolików odmawiających różaniec zostało wyłączonych siłą, wyprowadzonych przez policję, ponieważ w tym kościele odbywała się, w katolickiej kościele, protestancka ceremonia. Spacyfikowano odmawiających różaniec, by móc w katolickiej świątyni wychwalać Marcina Lutra. Zostali wyłączeni. I teraz tak się możemy zastanawiać, co to za znaki wyłączenia. Czy można mieszać się w imię Jezusa, zapominając o tym, że nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa. Może i byli tacy, którzy odeszli z Kościoła, założyli własne kościoły, ale czy oni mieli Ducha Świętego? Nigdy nie byli w Duchu Świętym, którego dał Jezus. Dlatego Jezus mówi, dzieci, Jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, Antychryst nadchodzi. Mówi to przez ewangelistę Jana w liście jego. Bo to teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina i tu ciekawe, on mówi tak, Jan Ewangelista w duchu Jezusa, że ci, którzy należą do ducha antychrysta, wyszli oni z nas, lecz nie byli z nas. Z nas wyszli. Ostatnia godzina to taka, w której będziemy widzieli, że prawy ksiądz, prawy człowiek, prawy wierny katolik, prawych katolików się wyrzuca nawet z ich świątyń, a ludzi, którzy są nominalnymi chrześcijanami, zaprasza się, by praktykowali swoje dziwne, zdeprawowane liturgie. Kiedy nawet Eucharystia będzie zagrożona na korzyść udziwnionych liturgicznych ceremonii. Skupienie zamienione na hałas, modlitwa stanie się koncertem, homilia to będzie forma coachingu. Kiedy nie będzie można już odróżnić zła od dobra, modlitwy od okrzyków, konfesjonały staną się eksponatami muzealnymi, katolika nie odróżnisz od kogokolwiek innego, bo razem z muzułmaninem będzie się modlił może w twojej świątyni. Na stronie sanktuarium w Łagiewnikach zmieniono nowennę do Miłosierdzia Bożego. Zastanawiałem się, kto to zmienił. Możecie sami sprawdzić, jak zmieniono słowa Jezusa spisane przez Faustynę, bo w wersie, w wersecie tysiąc dwieście osiemnastym w dniu piątym modlitwa w oryginale brzmi tak: za heretyków i odszczepieńców. Obecnie jest napisane za braci odłączonych. Jak bracia, to nie odłączeni. Jak odłączeni, to nie bracia. Coś tu się pomieszało. Jan Ewangelista nie mówił bracia odłączeni, ani brat odłączony. I w najnowszym kodeksie prawa kanonicznego podpisanym przez Karola Wojtyłę, Jana Pawła drugiego jest określenie heretyk, a nie brat. Dlaczego więc ktoś zmienił w nowennie do miłosierdzia te słowa? Nie wiem. Co ktoś chce zrobić w naszych mózgach? W jednej z moich książek wkradł się błąd drukarski. Taki zwykły błąd drukarski, bo zmieniono przez pomyłkę wyrażenie sens literalny na wyrażenie sens liberalny. Prawda, że to nie to samo? Rok miłosierdzia się skończył. Myślę o tym fakcie jak najbardziej symptomatycznie. Łaska zmiłowania zbliża się ku końcowi. Prawda chodziła po świecie i co? Jest wyłączona, jest, wyłącza się, odrzuca się. Maria i Józef też chodzili po Betlejem w nocnej godzinie, ale drzwi mieszkań i gospod były zamknięte. Dla świętej rodziny zamknięto drzwi, dla rodziny zamknięto drzwi, dla rodziny.
Dlatego Mateusz prorokował, że po ich odegnaniu, wyłączeniu z tych wszystkich drzwi gospód, zaraz później, może kilka dni, przybyli siepacze Heroda i wymordowali dzieci w Betlejem. Nie ma miejsca dla świętej rodziny, giną dzieci. Ostatnia godzina, o której też dzisiaj mówi Jezus w Ewangelii, jest wtedy, gdy Maryja, Jezus, Józef zostają wyłączeni, zostają wyrzuceni, niewpuszczeni i odegnani. To jest proroctwo. Taki mamy świat. Sakrament małżeństwa jest kwestionowany. Przed dziećmi zamyka się drzwi antykoncepcji albo aborcji. Dla małżeństwa rozbicie, rozwód, akceptacja cudzołóstwa, nawet może związki homoseksualne. Niektórzy proponują dopuszczenie do komunii lub karykaturę małżeństwa, związki jednopłciowe. Coś tu się miesza, coś tu będzie wyłączone. Paweł pisał zaś w liście do Efezjan: o nierządzie zaś i wszelkiej nieczystości albo chciwości niechaj nawet mowy nie będzie wśród was, jak przystoi świętym, ani o tym, co haniebne, ani o niedorzecznym gadaniu lub nieprzyzwoitych żartach, bo to wszystko jest niestosowne. Raczej winno być wdzięczne usposobienie. O tym bowiem bądźcie przekonani, że żaden rozpustnik, ani nieczysty, ani chciwiec, to jest bałwochwalca, nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusa i Boga. Niechaj was nikt nie zwodzi próżnymi słowami, bo przez te grzechy nadchodzi gniew Boży na buntowników. Nie miejcie więc z nimi nic wspólnego. Nie jest tu napisane, miejcie z nimi wszystko wspólnego, to są nasi bracia, może odłączeni czy jacyś inni. Nie miejcie więc z nimi nic wspólnego. Czy jest tutaj napisane, miejcie wspólnocie z braćmi, czy też buntownikami? Bunt to protest. Czy jest coś takiego jak gniew Boży? Bo tutaj Paweł mówi, że będzie gniew Boży nadchodził. Dziś się już nie mówi o gniewie Bożym. Bóg nie może się gniewać, nie wolno mu się gniewać, on musi wszystko, na wszystko przymykać oczy. Gdzie jest ten gniew? Może Bóg zapomniał o nas, o krzywdach naszych, może nie powinny być krzywdy wynagrodzone. Może to tylko baśniowe gadanie o tym Panu Bogu? Czy trzeba się odłączyć od grzechu przez spowiedź? Mamy jeszcze spowiedź. Ale drżę, myśląc o tej godzinie, gdy zostanie ona zakwestionowana, bo gdzie ja pójdę do spowiedzi wtedy? Spowiedź odróżnia nie tylko łaskę od grzechu, ale też prawdziwie wierzącego od udawania wierzącego. Biblia mówi, że można prawdziwie wierzącego od imitacji wierzącego odróżnić po tym, jaki ma on stosunek do swych grzechów przede wszystkim.
Czy po prostu on zadaje grzechom śmierć? A jest tylko jedno, jedyne miejsce, jeden sakrament, gdzie zadaje się śmierć grzechowi spowiedź. No, myślę tutaj o przedłużeniu chrztu, o spowiedzi. I Paweł, apostoł, już dawno temu ostrzegał: zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w członkach. Popatrzcie, śmierć. Rozpuście nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Z powodu nich nadchodzi i teraz co? Co nadchodzi? Gniew Boży na synów buntu, synów protestu. I wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście w tym żyli. Tak, my żeśmy tak postępowali, ale jest taki sakrament, który nas z tego może uwolnić. Tylko co będzie, jeśli nam tego, ten sakrament zostanie nam zabrany? Na synów protestu nadchodzi gniew. Tak mówi Paweł. Wierzyć mu, czy wziąć to w cudzysłów? Dlatego też my, kapłani, jak mówi Ezechiel, mamy pouczać lud o różnicy pomiędzy tym, co święte, a tym, co nieświęte, a także o różnicy pomiędzy tym, co czyste, a nieczyste. Ezechiel czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy. Owszem, wielu tak postępowało, jak pisze Paweł, ale oderwało się przez spowiedź od tych uczynków, przecisnęło się przez to ucho igielne konfesjonału i zostawiło swoje bagaże sumienia wypełnione niegodziwością. Tam, gdzie jest spowiedź, jest nawrócenie, ale gdzie nie ma spowiedzi, tam nie ma nawrócenia, tylko zwodzenie siebie. To był pierwszy dar Jezusa zmartwychwstałego. Jaki? Jezus zmartwychwstał, przyszedł do wieczernika i dał pierwszy dar. Jak? Dał ducha dla odpuszczenia grzechów. Jakby naszkicował sakrament pojednania, bo wszystko zaczyna się od przekonywania o grzechu, przekonywania siebie, mnie. Jeśli nie będzie przestrzeni o przekonywaniu do, o grzechu, no to nastąpi jakiś nowy okres przekonywania o sprawiedliwości. Dla tych oczywiście jedynie, którzy się dali przekonać o grzechu, którzy praktykowali spowiedź. Ale tam, gdzie zniknie sakrament spowiedzi i nie będzie już kogo przekonywać o sprawiedliwości, zostanie już ostatni krok Ducha Świętego, czyli czas sądu. Tak powiedział dzisiaj Jezus w Ewangelii. Trzy dzieła Ducha odpowiadające trzem stanom Kościoła: triumfującego o sądzie, wojującego o grzechu i cierpiącego o sprawiedliwości. I popatrzcie, co się dzieje, następny znak. Tomasz Sternberg, szef Centralnego Komitetu Niemieckich Katolików, największej niemieckiej organizacji katolickiej, świeckich, mówił w wywiadzie ze słowackim czasopismem kościelnym Postój, że spowiedzi w Niemczech praktycznie już nie ma.
Sternberg pytany, czy zna kogoś w swoim stowarzyszeniu, katolików, kogokolwiek, kto by się jeszcze spowiadał, odparł tak, tutaj cytuję. Nie, nie znam nikogo. Jest prawdą, że związek między Eucharystią a spowiedzią został radykalnie złamany, praktycznie już nie istnieje. Sakrament pokuty właściwie zaniknął. To są słowa sprzed kilku miesięcy. We Francji można zauważyć, że cały Kościół przystępuje co niedzielę do komunii. Wszyscy biegną do, do komunii, ale nikt nie spowiada w konfesjonałach. Ja powątpiewam osobiście, że ci wszyscy przyjmujący co niedzielną komunię spowiadają się. Gdy już nie ma możliwości wyznania win i nikt już nie uznaje się za winnego, nikt nie jest winny, nikt nie jest grzesznikiem, no to nie ma możliwości Duch Święty przekonywać o grzechu, a przecież Jezus powiedział, że najpierw Duch Święty przyjdzie co? Przekonać o grzechu. Jak nie ma możliwości przekonywania o grzechu, przechodzi do następnego etapu, czyli przekonuje o sprawiedliwości, ale tych, którzy się dali przekonać o grzechu. No więc zawęża swoje działanie tylko do garstki. A później następuje sąd. Godzina sądu? Godzina sądu. Nad tym światem nie może się rozpocząć, zanim nie zostanie rozpowszechniona wszędzie Ewangelia Prawdy, czyli wszędzie Duch Święty przekona człowieka o tym, że jest niegodziwym grzesznikiem, w jakikolwiek sposób. I że potrzebuje zbawienia. Ale ja jeśli nie jestem niegodziwym grzesznikiem, jeśli ja nie potrzebuję chodzić do spowiedzi, to po co mi zbawienie? Z czego? To po co wtedy Kościół? To po co wtedy Eucharystia? To po co w ogóle Chrystus? Rozumiecie? Jeśli człowiek nie, nie uzna w sobie grzechu, jeśli nie zobaczy, że jest bezradny wobec niego, że jest nieszczęśliwy w nim, że go to zabija, że przynosi mu to śmierć, to cały Kościół się rozsypuje, prawda? To on jest niepotrzebny po prostu. To Chrystus na darmo umarł, bo po co umarł? Z czego nas zbawił? Jak wszyscy są bezgrzeszni, tak jak we Francji, wszyscy przychodzą bez, bez konfesjonału do Komunii Świętej. Jak w Niemczech, wszyscy przychodzą od razu do Eucharystii. Po co ta Eucharystia? Z czego tutaj zbawienie? To jest jakieś zabawienie, nie zbawienie. Ewangelia puka do drzwi wszystkich, ale jest to Ewangelia w całej prawdzie, a prawda zaczyna się od tego, że człowiek musi uznać prawdę o sobie. Wcale to nie jest łatwe, wiem, wiem to sam. Dopóki Maria i Józef z dzieckiem w jej łonie chodzili po Betlejem, no to Betlejem było bezpieczne, prawda? Ale jak wszędzie były zamknięte drzwi na prawdę, na Chrystusa, no to pojawili się później siepacze, przyszedł sąd. I Duch Święty też powstrzymywał całe zło w Betlejem, dopóki oni chodzili po ulicach. I nikomu z mieszkańców Betlejem nic się nie stało, dopóki oni tam byli. Ale odegnano prawdę. Odegnano Chrystusa, urodził się w jakiejś stajni. Betlejem przeżyło rzeź, przeżyło sąd. Czy tak jest również z tym światem?
Proroczym znakiem tej godziny było pukanie Józefa i Maryi do drzwi mieszkańców Betlejem. Chodzili od drzwi do drzwi, wszędzie pytali o miejsce dla siebie. Nikt ich nie wpuścił. Szli z dobrą nowiną, z Jezusem w łonie Maryi, ale nie było miejsca w tych starożytnych restauracjach Betlejem. Nie było miejsca dla rodziny, bo tutaj powinienem, powinienem przerwać. Nie było miejsca dla matki w stanie błogosławionym, tu też powinienem przerwać. Nie było miejsca dla dziecka w łonie. I domyślacie się, o co tu chodzi. Czyż nie tak jest dziś również w większości krajów? Aborcja nie jest grzechem. Antykoncepcja nie jest grzechem. Rozwód nie jest grzechem. Co będzie później? Jacy siepacze się pojawią? Biblijne potwierdzenie dla takiego rozumienia można znaleźć w odpowiedzi Jezusa na pytanie uczniów o czas i okoliczności powtórnego przyjścia. Po wymienieniu licznych znaków Jezus, yy, kiedy mówi, jakie te znaki będą towarzyszyć, kiedy On przyjdzie znowu w sądzie, jest powiedziane tak, taki warunek jest powiedziany. Lecz najpierw musi być głoszona Ewangelia wszystkim narodom. Co to jest Ewangelia? Dobra nowina. Jeśli dobra nowina, to jest dla kogoś, kto jest w złym położeniu.